Dołączyć do innej gry. Poczekaj. Nic i oraz nic. To nie ani jeden mityk bierze. Dobra, robię. Strength, agility, agility. Ej. Jak chcesz, ja wychodzę, idę grać inną grę. Potem oglądnę. Okej. Bye bye. Ej, ja mu napiszę, dołączysz do tej gry. Jest czy nie ma go? O, no. No to. Pograsz ze mną inną grę? Ja czekam na odpowiedź. Mhm. A nie, bo on gra serowego. Ej, a co tu się dzieje? Nie patrzcie na te liczby. Nie patrzcie na te liczby. Trochę się mi nazbiera. A ja ciebie nie chcę. A może Anime Defender? O. A nie, to jest kiblem. Policja! Spokój. Bo dwa odcinki mi się nie wrzuciły, więc robimy nie wyczekaj. Tak, okej. Tak, jasne. To wszystko widzieliśmy, tylko nie widzieliście 74. Tego. Poczekaj.
Nie, to było. A nie, tego nie było. Tego nie było. A nie, trzeciego nie było. Tego. A to już było. Nie, to też chyba. A obejrzymy sobie, nieważne czy było, czy nie. A nie, to było, pamiętam. Czy. Nie, nie A19, tylko ja poproszę 73 part. Full 73. Nie widzieliście, ale to wiem. To było. To zawsze wygląda, jakby się zawiesiło, nie? Upgrade Titan Speakerman to był zarażony. Tu był ten z piłą. No. Pokémon. Tu akurat go nigdy nie widziałem. Tu też. Plungera. Tutaj to akurat nie było go, nie wiem. A może to nie było w epizodach w ogóle. I to ludzie?
To było, nie, ale full epizod zobaczycie i będzie. Speakerman już drugi raz tu będzie zarażony na jakimś momencie. Na 74. No to wiecie co? No. To nie wiem, czy tam Upgrade Titan, kameraman padnie czy nie. Tego nie wiem. Nie wiadomo w ogóle. Tylko ten kulkę. No, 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 nie chcę takich kuleczek. Nie poprosiłem takich. O.
Mówiłem. No on się uwziął na Speakermana. Cały czas tylko Speakerman. O, język mają. No i teraz piesek. O, piesek! Najgorzej jest, jak Speakermani walą głośnikami i jak ten G-Man drze się, to nawet uszy bolą. Zły piesek. Dzisiaj wrzucę nim ten jeden, a później będę wrzucał jutro inny. Ale atak. I tu kible. On się wkurzył, nie? A sam będą mieli sojusz i pewnie G-Man mu go uratuje. Jest wkurzony jest. Ten to nie wiem, jak on ma z G-Manem zrobić sojusz, jak już dwa razy oni i Titan Speakerman padli.
Kecup, a no. No tutaj nie ma. Takiej nigdy kibli nie było, tylko raz. To nie wiem, co mówię. To napiszę na zdrówko, dam serduszko. Ja tutaj wiem, bo nie nagrało mi się oczywiście. Ketchup? Nie ma słuchania. I to pewnie plan na Jimenę, jak go zupgrade'ować.
Zegarek i... O. Drill. Taki drill do śruby przykręcenia. No, tu było. Tu akurat nie wiem. Chodzimy. Chodźmy. Proces. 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 Okej. Daj mi głowę. Daj mi głowę. Głowę chyba, a nie głowę. No tak i tak może. Wynoś się. Dobra robota, mały bracie. Ich mu spal wszystko. Ich mózgi są zginę. Zginą. Spal wszystko. Zginą spaleni. Spaleni. Zajmij się swoimi sprawami. Spójrz. Spójrz.
Wyłącz kamerę. TV Meni tylko sami chcą wszystko wiedzieć, a później płacą, że ich się wkurza. Co znalazłem ich załących. Włączą? Naprawiają się. Mafia 2.0. Ten ubity, ale obity. Dzimenik, Dzimenik, Dzimenik se gada. Dzimenik robi sobie i się zmaga. Są osłabieni i idealny czas na atak. No, idealny czas na atak. Przyjdzie Astro i jest. Nie. Jak? Przecież mu rękę urwali. Nie wy oklepsi bracia. Sam jesteś taki. Wy dwój idziecie do domu. Sam idź se do domu. Idź se do TV Menów, nagadaj, że ty to prawie nic nie jesteś atakowany. Tańcz, nie. A on prawie by był Jak on w ogóle teraz może tańczyć? Ta wojna kończy się dzisiaj. Sam się kończysz dzisiaj. Nie, naukowiec się wkurzył. Przyprowadź ich przywodłem do naszej bazy. Żywcy. Żywy czy. Żywy czy nie? Jesteś unsane. Musimy zrobić pełny obraz. Zanim będzie za późno. Zanim będzie za późno, to ty pójdziesz na Astro walczyć.
Astro leci sobie. I tu już się zaczęło Astro. Tu już się zaczęły Astro. Nie, że Astro Toilet. Astro, nie? Oni. No to se powalczyliście, faktycznie. Ten odporny na wszystko, czymś. To jest dowódca chyba. No to jest chyba. Nie. Nie, to Jugger. To był tak, Juggernaut. To był taki bosik. Pewnie teraz powinien TV Man powiedzieć, nie mam czasu na wojnę, muszę kible wyczyścić.